Oczarowali wielbicieli z całego świata. Ich opowieści zachwyciły miliony czytelników, ale jedna z nich wciąż pozostaje nieznana.
Wings! Wiem, że moi rodzice, moi prawdziwi rodzice, są gdzieś tam, w magicznym wymiarze.
Każdy wie, że jesteś najsilniejszą wróżką w Alfei.
Ale ja jestem królewną bez królestwa. Kto idzie ze mną?
Wszyscy!
Club Winx, tajemnica zaginionego królestwa. Zrób jeden krok, a nigdy nie zrobisz następnego. Wkrótce w kinach.